Alkoholikiem na imię mam Wiesiek. Ja dlatego mówię, że jestem alkoholikiem, bo nie powiem o sobie, że jestem taki sam jak, jak, jak inni ludzie, że jestem normalnym człowiekiem. Nie powiem o sobie, że jestem abstynentem. Nie powiem o sobie, że jestem pijakiem, bo jestem alkoholikiem, czyli człowiekiem chorym psychicznie, fizycznie i duchowo. No i to jest masakra. To jest, to jest masakra dla mnie jako beznadziejnego alkoholika. Mnie samo niepicie, życie w trzeźwości absolutnie nie cieszy. Nie? Ja, ja muszę wykonać wiele, wiele sugestii, żeby, żeby mieć chęć do życia, nie? Tak jak Wojtuś mi teraz zdjęcie wysłał z dębek, ale ja już mówię, to już nie te dębki, co dwadzieścia lat temu jeździłem. Człowiek był piękny i młody, się szalało. Wojtuś przyjeżdżał pod koniec sezonu i zabierał mnie do Warszawy, nie? Chudziutki, osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt sześć kilo ważyłem. Wyszczuplony, ludzie się pytali na mitingach, na jakiej diecie ty jesteś? No, to dieta co trzy miesiące w dębkach i, i wystarczyło. A, a teraz jest po prostu tak, że yy, zobaczyłem, że alkohol nie, nie daje mi tego, co mi dawał. Po prostu nie daje mi tej radości. Ja jakbym teraz wypił przed przyjściem tutaj pół litra nawet, to bym przyszedł tu i chyba płakał, nie? Czy tam ćwiartkę, czy tam szklany, czy nawet kieliszek. Nie? Bo już nie ma tej ulgi po prostu, nie? Ten, ten łeb produkuje tak samo jak i na trzeźwo, to tak samo po alkoholu produkuje negatyw. Ja naprawdę muszę się, to co jest u nas mówione na programie, przebudzić się każdego dnia, każdego dnia się przebudzić, żeby, żeby te życie mnie zaczęło cieszyć. Nie? Tak jak tutaj Janek powiedział o tej przewrotce, mnie wczoraj kumpel wysłał zdjęcia dziewięćdziesiąt cztery lat ten Clint Eastwood, dziewięćdziesiąt cztery lata Gene Hackman i mówi, czy my tak będziemy wyglądać? Ja mówię, nam to nie grozi, przecież my nie dożyjemy takich lat, no nie?
Ale ten Anthony Hopkins, no, ma osiemdziesiąt sześć i ma, i ma, i ma duże szanse dożyć i on jest od nas, jak to się mówi, z naszej branży, nie? Tylko że czterdzieści lat nie pije. <clears throat> Także e, ja jako alkoholik, e, pomimo tego, że, że nie chciałem tego, że myślałem, że ja sobie wrócę do, do, do tego normalnego życia, tylko coś więcej będę umiał, coś więcej poczytam, więcej meetingów, e, program zrobię, to to i po prostu i sobie tego i się odseparuję i będę sobie tam... Nie, niestety, ja, ja widzę, ja jestem, jestem po prostu odcięty. No ja się budzę rano i ja, ja mówię, ja pierdzielę, mówię, kurczę, kolejny dzień, no nie? No to jest masakryczne po prostu. No. Ale co, ale, ale wstaję rano, czytam te nasze książeczki, te co były tutaj czytane, później się modlę, później medytuję, później dwa telefony do innych alkoholików. I jak jest tak jak teraz tutaj, no to rano lecę na meeting, no nie, żeby, żeby po prostu się utożsamić z innymi, że, że jest ten inny świat. Nie? Że jest ten inny świat ludzi, którzy mają to samo co ja. Nie? Którzy te, też cierpią na tą nieuleczalną chorobę, nie? Ona jest nieuleczalna i to ją, ją tylko można, z nią można żyć i to okazuje się nieźle, nie pijąc, nie? Bo ja naprawdę żyję, żyję bardzo dobrze tak naprawdę, nie? Mi się w życiu tak nie śniło, że ludzie są na emeryturze i muszą zapierdzielać tam dodatkowe prace i tak dalej. A ja mam siedemset złotych tej emerytury, tam osiemset sześćdziesiąt, siedemset sześćdziesiąt. I po prostu robię to, co chcę, nie? To, to co mi pasuje. Nie jestem od, od nikogo zależny. No jestem zależny, zobaczyłem, od, od siły wyższej. Postanowiłem sobie, że będę postępował tak jak tutaj po części robili to alkoholicy, nie? Ale nie, niektórym się to nie udawało, a, a, a po części będę robił to, żeby być to, co mi mówił Felek przez wiele lat, jeszcze w latach osiemdziesiątych, nie? Że ciało jest świątynią ducha. Nie? I ja coś tam robię w tym, w tym kierunku, staram się.
Nie powiem, żebym, żebym dbał o, o to zdrowie, no ale coś tam robię, czyli po prostu może zdrowszy umrę, nie? Ale jak słyszę właśnie takie to coś, jak, jak mówił Janek, to, to mnie to po prostu przeraża, nie? Ja po prostu też wiem, że to... Ja jeszcze jeżdżę na rowerze, tam jeżdżę motocyklami, e, jak to się mówi, e, żyję, no... E, już nie tak jeżdżę, tak jak jeździłem. Jednak te sześćdziesiąt siedem lat to jest ciężej mi na ten rower wskoczyć. Jeżdżę bardziej uważnie, ale, ale zdaję sobie sprawę, że to jest postępujące, że to nie będzie coraz lepiej, tylko będzie coraz gorzej. I jak takie coś mnie nachodzi, to mnie od razu, uuu, to nie, to ja się wy-, wypisuję z tej, a ja nie, <laughs> ja nie chcę w takiej tej się. Ale co no, jak to się mówi, nie żyję tylko dla siebie, nie? Jest tam parę osób, którym, którym po prostu było głupio, jak ja bym zaczął pić albo przestał żyć, nie? Wiem, wiem, że ja już raz to zrobiłem kiedyś, nie? Po piętnastu latach niepicia dałem w palnik i po prostu no i parę osób tam się połamało razem ze mną, nie? Bo jednak jest to bardzo, bardzo, no, no to jest tak jak, tak jak tu kolega powiedział, przewrócił się, to ja, to ja wiem, że ja też e, <laughs> będzie mnie to czekać, nie? Moi, moi kumple niektórzy już nie wychodzą z domu i mają po dziesięć lat ode mnie młodsi i oni siedzą w domu, nie? Mieszka na, na czwartym piętrze i nie może zejść, bo ma tą polineuropatię i, i nie może po tych schodach zejść. Tylko tam siostra przychodzi, donosi mu tam michę chyba. No i ten. Także trzeba się cieszyć tym każdym dniem, póki jest, bo jest to dar. Tak, tak naprawdę to jest to, z czego mam się cieszyć. Ale ja się muszę przebudzić, ja, ja sobie muszę to uzmysłowić, że <laughs> moim największym szczęściem to jest właśnie to, że żyję, że nie piję, że nie palę, że nie kłamię, nie kradnę, nie klnę.
Że mam parę takich wartości, o których kiedyś nawet w ogóle mi się w pale nie mieściło, że to, że to mogą być wartości. Dla mnie wartości to był samochód, pieniądze, pięknych kobiet mnóstwo, nie? A dzisiaj wierność jest dla mnie jakąś wartością. Jakieś nowe życie, którego jeszcze, jeszcze nie doceniam. Ale wiem, żebym je docenił, gdybym je stracił, nie? Gdybym dzisiaj tutaj e, przyszedł nawalony, to ja bym wiedział, wiedział momentalnie, co bym stracił, nie? Bo ja już y, stąd nieraz wychodziłem z jedną myślą, żeby się jak najszybciej napić. I po prostu leciałem na osiedle, aby blisko domu, bo jak się nawalę, a piłem do odcięcia, żeby mieć blisko do domu, tak? Żeby mnie ktoś doniósł albo tam sam się doczłapał. Także dzisiaj mam, mam tą szansę przeżycia, powiem szansę, nie to, że pewność, nie? Szansę. Szansę przeżycia tego dnia, jeśli nie popełnię jakichś głupot, no nie? I, no i co? No i muszę to wykorzystać. I tak jest yy, ostatnio prawie codziennie. Są, są jakieś takie momenty radości, yy, ale nie jest to taki standard, że po prostu cały czas chodzę i ha, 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 jak mi dobrze, jak mi fajnie. Nie? Jestem szczęśliwy. Nie. Nie. Po prostu yy, no nie wiem, ten łeb mi jakoś, nie wiem, nie wiem dlaczego tak jest. Ten, ten, ten łeb produkuje jednak ten negatyw. Dziękuję bardzo.